Z Ewangelii według świętego Mateusza. Bo takim sądem, jakim wy sądzicie, i was osądzą, i taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. No to jest jedno z tych zdań Ewangelii, które mogą nam odebrać nadzieję, bo nieustannie przykładamy do ludzi miarę naszych sądów, miarę naszych zastrzeżeń, miarę naszej negacji, miarę naszego krytykanctwa. Nieustannie przykładamy do ludzi miarę naszych wyobrażeń o tym, jacy powinni być, jakby było sprawiedliwiej, jakby było mądrzej, lepiej, piękniej. I jeżeli Pan Bóg przyłożyłby taką miarę do nas, to jesteśmy przegrani. Jesteśmy osądzeni w najbardziej okrutny z możliwych sposobów. Tymczasem Jezus mówi, taką miarą, jaką wy sądzicie, będziecie osądzeni, i to znaczy, że z pewnością spotka nas wyrok skazujący, bo my także nieustannie skazujemy ludzi wokół siebie. I kto ten wyrok skazujący zapłaci? Kto zapłaci tą winę, którą zaciągamy, nieustannie oskarżając i krytykując innych? Wiemy dobrze, że tą winę zapłaci Jezus Chrystus, Zbawiciel, który wziął na krzyż nasze grzechy, nasze winy. To, na co zostaliśmy skazani. Do zobaczenia jutro.